Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Jakiś czas temu do Cyberpunka wszedł ostatni patch, po którym twórcy ogłosili koniec wsparcia dla gry. Potem dodali kolejny ostatni patch, kończący wsparcie już ostatecznie, a kilka tygodni temu dodali trzecią, ostatnią, ostatnią aktualizację już definitywnie kończącą pracę nad grą. Nagrywam ten film właśnie teraz, uprzedzając przyszłość przed wyjściem czwartej i piątej ostatecznej aktualizacji, ale na potrzeby wideo załóżmy, że ta sprzed kilku tygodni faktycznie była definitywnie ostatnia. Zagrałem więc w końcu po tych pięciu latach od premiery w już ostatecznie ukończonego Cyberpunka, co zaznaczam, zrobiłem to po raz pierwszy, wcześniej nie mając styczności z produkcją. Oceniam więc teraźniejsze elementy gry, nie te, które znajdowały się w niej kilka lat temu, a te, które zawarte są w, jak to twórcy twierdzą, finalnym produkcie. Nie jest to też recenzja, bo nie czuję się na tyle kompetentny, ale to nie znaczy, że jakiekolwiek opinie czy stwierdzenia z filmu będą przez to mniej wartościowe. Po prostu nie traktujcie tego jako recenzję, bardziej jako podsumowanie moich opinii i spostrzeżeń podpartych na lekko ponad siedemdziesięciu godzinach gry, które tam spędziłem, oraz platynie podstawki, którą zdobyłem, niestety bez orderu, bo dokładnie trzynaście osiągnięć pochodzi z D L C-ka, którego jeszcze nie ograłem, jednak z gry bez D L C posiadam każde jedno osiągnięcie. Sporo ludzi mówiło już o plusach Cyberpunka, jego dobrych aspektach, szczególnie tych po aktualizacjach, że to nie recenzja, myślę, że pominięcie dla waszego czasu tych aspektów powszechnie już wiadomych nie będzie problemem, bo bardziej niż na wałkowanych już wszędzie sprawach, wolałbym skupić się na rzeczach, o których niewiele ludzi mówi w swoich materiałach. Ale zanim jeszcze o tych mniej popularnych stwierdzeniach, zacznijmy sobie od rzeczy najbardziej oczywistej, ale o której niestety należy wspomnieć z bardzo prostego powodu. To jest skończona gra. Twórcy zarzekają się o braku następnych aktualizacji i mówią, że jest to gotowy produkt, skończony produkt, pełen błędów, które nigdy nie powinny się tam znaleźć. Ani na premierę, ani tym bardziej prawie pięć lat po premierze. W mojej grze, w rzekomo skończonym produkcie, natknąłem się na pomniejsze problemy, między innymi postacie przechodzące przez tekstury. Doświadczyłem tego w prologu kilka razy, kiedy Jackie raz przeszedł przez samochód zupełnie jakby nic tam nie stało, oraz kiedy przeszedł przez szufladę z kartonami w trakcie pierwszej misji u Wakako. Doświadczyłem też przeciwnika, który po wyciągnięciu go z auta teleportował się połową ciała pod teksturę ziemi i nie mogłem wyciągnąć z niego przedmiotów. Ale były też błędy bardziej denerwujące, jak spowolnienie chodzenia, kiedy przed zakończeniem przy wyjściu od Wiktora miałem iść za Misty i nagle bez powodu, nie, Nie byłem przeciążony, zacząłem chodzić strasznie wolno, co naprawiło dopiero wczytanie gry. Oraz najgorszy z nich wszystkich, kardynalny wręcz błąd, który zablokował mi fabułę w skończonej grze, na którego natrafiłem podczas zakończenia, w którym oddajemy ciało Johnemu. Na początku jest moment, w którym trzeba zadzwonić domofonem, który u mnie nie działał. Domofon był wyłączony, ja nie mogłem wejść z nim w żadną interakcję, a było to obowiązkowe dla pójścia dalej w zakończeniu. I tutaj także dopiero wczytanie gry naprawiło problem. Plus to problemy, na które ja natrafiłem, a z tego co można usłyszeć, jest masa innych błędów, na które ludzie natrafiają i wy też potencjalnie możecie, jeśli kupicie i zagracie. Dosłownie przez kilka ostatnich lat mieliśmy ciągle łataną grę. Produkt wypuszczony jak we wczesnym dostępie, ale za pełną cenę. Grę w tak złym stanie technicznym, że aż została przez moment wycofana ze sklepu PlayStation. Praktycznie oszustwo wykonane na graczach. I nawet teraz, po rzekomym zakończeniu wsparcia, błędy cały czas występują. Jeśli ktoś wam powie, że tu już nie ma błędów, że zostały naprawione, nie, nie zostały, a niektóre z nich są na tyle duże, że blokują postęp fabularny. Naprawdę boję się, co gracze napotykali na premierę, jeśli o grze w tak okropnym stanie technicznym niektórzy mówią jako naprawiona. C D W ostatnich aktualizacjach dodał zmiany kosmetyczne, a powinni w dalszym ciągu naprawiać występujące w grze błędy, bo to, co teraz gracz otrzymuje po zakupie po tych wszystkich łatkach, to nieśmieszny żart jest. I jak bardzo bym nie lubił C D P u i samego Cyberpunka, bo jak dowiecie się w dalszej części, moje końcowe zdanie na jego temat nie jest negatywne, to są jednak elementy, które trzeba krytykować i stan techniczny tej gry jest zdecydowanie jednym z nich. C D W oczach ludzi słynie z wybitnie zrobionych questów pobocznych, co ludzie chwalą również w Cyberpunku i okej, jest naprawdę dobrze. To czy oznaczenie ich wszystkich jasno na mapie, żeby gracz na pewno niczego nie pominął, bo praca się zmarnuje, to już inny temat, ale samo wykonanie tych zadań jest naprawdę dobre i różnorodne. Możesz trafić na ciekawe, śmieszne i kreatywne zadania. W zasadzie każde od maszyny do coli, do gościa z granatem w twarzy w jakiś sposób się wyróżnia. Problem w tym, że tych zadań jest relatywnie mało i tutaj dotykamy głębszego problemu ogólnej ilości zawartości Cyberpunka, ale żeby nie rozwadniać tematu, najpierw dokończę ten wątek, a potem wrócimy do ilości kontentu gry. Wracając, tych zadań nie jest zbyt dużo. Po odpaleniu mapy może ci się wydać, że cała jest wypełniona zadaniami i aż nie wiesz, od czego masz zacząć. Ruszysz kilka z nich, z tyłu głowy masz jeszcze główny wątek fabularny oraz główne questy poboczne, takie jak linia zadań z Panam czy tym podobne i najprawdopodobniej jako przeciętny gracz skończysz grę, robiąc tylko kilka z tych zadań pobocznych i zostając z nieodpartym wrażeniem tego, ile jeszcze kontentu nawet nie odkryłeś. I tak sobie to wyobrażam, że przeciętny gracz nie maksuje wszystkiego i nie robi wszystkich tych zadań, dlatego zostaje z takim wrażeniem. Tylko że cała sprawa nabiera całkowicie innych barw, kiedy faktycznie zrobisz te zadania. Szybko zauważysz, że pomimo ich na pierwszy rzut oka sporej ilości, większość jest dosyć krótkich i jednostrzałowych. Bez rozwijania się na kilka spotkań, jak na przykład z automatem do coli, albo często pod znacznikami nawet nie kryją się zadania, jakieś znajdźki i bronie do podniesienia, jak z gadającym pistoletem smart. Zadania te znikają więc z twojej mapki w kilka godzin, dając ci naprawdę krótkie przedłużenie czasu spędzonego w grze. Jakościowe, okej, ale krótkie. Kiedy skończysz już te zadania, zostaną ci do robienia niestety tylko kontrakty i zgłoszenia N C P D i specjalnie mówię niestety, bo pomiędzy nimi a zadaniami pobocznymi jest tak ogromny przestrzał jakościowy jak między twoim autem z prologu Nomada a Full Johnny'ego. Kontrakty są niesamowicie nudne i powtarzalne, wszystkie w zasadzie opierają się na trzech schematach. Wyjdź gdzieś i zlikwiduj cel, wejdź gdzieś i uratuj cel, wejdź gdzieś i odzyskaj jakiś przedmiot bądź auto, następnie odstaw je do skrzynki lub garażu. Tylko trzy rotacje na jakieś dziesiątki kontraktów, które swoją drogą trzeba zrobić, jeśli chcesz dostać platynę. Niesamowicie mało kreatywna, powtarzalna i wynudzająca aktywność występująca w bardzo dużej ilości. I jeszcze gorsze od kontraktów zgłoszenia N C P D, których jest chyba najwięcej na całej mapie i które polegają już tylko na jednym. Wchodzisz na dany teren, likwidujesz ludzi, którzy tam są, przeszukujesz walizkę lub skrzynkę obecną na miejscu, wychodzisz. Polegają tylko na tym, a jest ich ogromna ilość i również trzeba wykonać każde zgłoszenie, jeśli chce się dostać osiągnięcie. Mamy więc trzy rodzaje aktywności pobocznych na mapie. Zadania, które są jakościowe i przyjemne, ale nie jest ich dużo. Kontrakty występujące w podobnych ilościach co zadania, ale będące dużo bardziej powtarzalne oraz zlecenia N C P D do bólu nudzące i okropne, nie dające radości z rozgrywki, a jedynie odejmujące całości gry. O ile zlecenia od fixerów są potencjalnie ciekawe, to nie zostały wykonane należycie, przez co dwie trzecie wszystkich aktywności pobocznych dostępnych w grze to okropne, nie wzbudzające pozytywnych emocji zapychacze, które jedyne co oferują to trochę eurodolarów i kradzież naszego czasu. I tutaj chciałbym wrócić do ogólnej zawartości Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, o której mówiłem wyżej. Pomimo że może się wydawać, że gra jest duża, to tak naprawdę oferuje niewiele aktywności. Przy przechodzeniu praktycznie tylko samej linii fabularnej i tych głównych zadań pobocznych, jak wątek Panam, Judy i reszty, jesteście w stanie ukończyć podstawkę w myślę luźno dwadzieścia pięć godzin. Przy eksploracji i robieniu nie wszystkich, ale kilku aktywności pobocznych gra może zająć wam, nie wiem, trzydzieści, może trzydzieści kilka godzin. Tyle spędzi tam gracz, który po prostu będzie chciał przejść grę. Bez speedruna, ale też bez maksowania. Brzmi trochę biednie, co nie? Zdecydowanie nie jestem jednym z ludzi, którzy lubią przelicznik czasu gry do jej ceny, albo tych, którzy uważają, że gra bardziej fabularna powinna być jak najdłuższa. Jednak to, że gra jest długa, o ile oferuje jakościowy content aż do końca, nie jest wadą i chyba każdy się zgodzi, że wolałby bardzo dobrą grę od początku do końca, która trwa sto godzin i to przy standardowym, niemaksującym przejściu, niż taką, która trwa trzydzieści. Sami widzieliście, że wymaksowanie tej gry mi zajęło siedemdziesiąt jeden godzin, a wiem, że da się to zrobić szybciej, bo ja sam przy moim przejściu niespecjalnie się spieszyłem. Mamy więc do czynienia z grą, bądźmy szczerzy, małą, bo przy standardowym przejściu zajmującą około trzydzieści godzin.
Nieregrywalną, przez co najprawdopodobniej nie zagramy w nią wiele razy, oraz taką, która niespecjalnie zachęca do spędzania w niej więcej czasu niż trzeba, z powodu swojego nierównego w jakości kontentu pobocznego, którego realnie jest więcej w niskiej jakości niż tego w wysokiej. A i jak już zacząłem o maksowaniu, to już tylko tak dopowiem, że osiągnięcia w tej grze, które często wiążą się z wyczyść dany obszar ze wszystkich aktywności, czyli inaczej zrób wszystkie kontrakty i zlecenia N C P D, jakie są na całym obszarze, albo odkryj wszystkie maszyny do szybkiej podróży na całej mapie, albo kup wszystkie auta dostępne do kupienia, które polegają na klepaniu w kółko i w kółko tych samych nudnych misji, wręcz psuje odbiór gry i raczej nie zachęca nikogo do zrobienia takiej platyny. Zero realnego wyzwania, a jedynie marnowanie twojego czasu powtarzaniem w kółko i w kółko i w kółko tych samych czynności. Cyberpunk ma też problem z niektórymi elementami prowadzenia narracji, zaczynając od dosyć sporego mankamentu, który może naprawdę przeszkadzać potencjalnemu graczowi. Cyberpunk jest niesamowicie przegadany, ma mnóstwo dialogów, które, i tutaj pojawia się problem, nie mają żadnego znaczenia. Gra jest pełna, ale to pełna w znacznej większości takich opcji dialogowych, które albo tylko z pozoru wydają się znaczące, albo wprost widać, że nieważne co gracz wybierze, i tak gra będzie liniowo ciągnąć nas za rączkę jakąś z góry wybraną ścieżką. Oczywiście istnieją również znaczące opcje dialogowe, ale składa się na nie tak naprawdę w większości ostatni dialog z Johnem przed zakończeniem gry, który jedyne na co wpływa to na no, zakończenie, i niektóre rozmowy z naszymi opcjami romansowymi, które prowadzą właśnie do tego romansu. Poza tym większość dialogów, nieważne co wybierzemy, nie wpłynie na to, jak wygląda nasza rozgrywka, przez co gra robi się dosyć liniowa. Z kolejnych już trochę subtelniejszych, może nie błędów, ale niedopracowań, jest to, że śmierć Jackiego nie oddziałuje na gracza tak bardzo, jak twórcy by chcieli. W historii, pomimo że pojawia się tak naprawdę tylko na chwilę w grze, ma on poważną rolę, bo fabularnie jest naszym najlepszym przyjacielem, który przez całą grę co rusz powraca we wspominkach czy dialogach, ale przez to, że pojawia się na tak krótko i to w sytuacjach, w których w większości nie budujemy naszej bezpośredniej więzi z nim, jego końcowa śmierć nie jest aż tak mocna dla gracza, jak powinna być i na jaką jest kreowana fabularnie. Tutaj mam najwięcej zarzutów do twórców, ale nie jest to atak ani nic, bo mówimy tutaj o potencjalnej stracie dla gracza, a taka jest raczej mało obiektywną wartością. Jednak i tak chcę się podzielić tym segmentem, żeby chociaż spróbować opowiedzieć, czym nie jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, a jako co jednocześnie bardzo dużo osób mylnie go postrzega. Gra jest dosłownie wykastrowana z masy potencjalnie świetnych mechanik. Niektóre zostały dosłownie wycięte, niektóre nigdy nie były planowane w grze, ale zarówno te jedne, jak i te drugie mogłyby pogłębić odczucia związane z rozgrywką i faktycznie zrobić z niej coś ponad zwykłą grę, może nawet kamień milowy. Myślę, że oczywistym początkiem będzie tu kwestia ogólnie modyfikacji. Świat cyberpunku ma niesamowity Potencjał, praktycznie nieskończony potencjał tej kwestii. Modyfikacje ludzi, modyfikacje broni, modyfikacje pojazdów. Część z nich jest faktycznie zawarta w grze, ale w niesamowicie skąpym nakładzie, jak na świat cyberpunka. Nie lubię się rozwodzić nad kreatorem postaci, bo jest to dodatek do gry, a nie jego główna oś. Jednak już w nim samym widzimy duże ograniczenie, jak na twór, w jakim się znajdujemy. Brak wyboru wymienionej na metal skóry, którą widzimy w grze wszędzie, tylko nie u nas. Brak edytora wysokości, budowy ciała, mała rotacja właściwie wszystkich elementów oprócz oczu, od włosów do wszczepów, a jeszcze gorzej pod tym względem robi się już podczas samej rozgrywki, która pozwala nam na relatywnie mało. Tak, są wszczepy, drzewko rozwoju i fajne buildy, ale próbowaliście sobie kiedyś wyobrazić, jak mogłyby wyglądać te fajne buildy, gdyby twórcy wycisnęli z modyfikacji postaci ostatnie soki? Wyobraźcie sobie cyberpunka, w którym możemy dodać sobie dużo więcej wszczepów, takiego, w którym możemy mieć prawdziwą sztuczną rękę jak Johnny albo Morgan, a nawet zrobić z siebie drugiego Adama Smashera, jeśli tylko mamy na to ochotę. Przy czymś takim możliwości modyfikacji, jakie finalnie dostajemy, są naprawdę okrojone. Wraz z tak rozwiniętymi mechanikami wszczepów moglibyśmy wybudować dużo bardziej rozwinięte drzewko rozwoju oraz dużo bardziej rozwinąć system cyberpsychozy. Na przykład wywalając nakładkę blokującą następne wszczepy i implementując system prawdziwego szaleństwa do gry. Moglibyśmy po przekroczeniu limitu wszczepów dostawać co jakiś czas ataków cyberpsychozy, które mogłyby na przykład pomóc nam w walce, albo wręcz przeciwnie, na chwilę uniemożliwić nam walkę, przy tym jednocześnie spowodować, że przypadkiem skrzywdzilibyśmy kogoś ważnego dla fabuły, na przykład Panam albo kogoś jej bliskiego w trakcie jednego z takich napadów. To daje też pole na więcej komentarzy od Johnny'ego w naszą stronę, co sprawi, że będzie jeszcze bardziej obecny w grze. Taki system nie dość, że wystrzeliłby w kosmos ilość sposobów, na jakich możemy przejść grę, zwiększyłby powody, dla których moglibyśmy zagrać jeszcze raz, to dodałby też głębi rozgrywce i zmusił do lepszego przemyślenia buildów, jakie robimy. Kolejne modyfikacje, jakie Cyberpunk się prosi, to edycja aut. Wyobraźcie sobie samochód Johnny'ego z przyczepionym turbo i rakietnicami po bokach. Potencjał walki samochodami się rozwija, wyścigi, które mamy obecnie w grze, z miejsca zrobiłyby się ciekawsze oraz mielibyśmy kolejną okazję na więcej dialogów z Johnem, który mógłby dogryzać nam, nie wiem, za dewastację jego wozu. Kolejna mechanika, jaka wpadła mi do głowy, już trochę mniej oczywista, nieobowiązkowa zaznaczam, coś na zasadzie rekrutacji ludzi do gangu, czy czegoś w tym stylu. Moglibyśmy zmontować ekipę na podobnej zasadzie co w Netflixowym serialu, to dodałoby naprawdę sporo do rozgrywki, może dodatkową mechanikę przyjmowania terytorium przez gang, dodatkowo statystykę respektu, ale dla naszego zespołu, ciekawsze i większe i bardziej różnorodne kontrakty dla całej ekipy, czy na przykład w połączeniu z bardziej rozbudowaną mechaniką cyberpsychozy możliwość skrzywdzenia kogoś z drużyny idące za tym konsekwencje. A to jeszcze nie wszystko, co mogło znaleźć się w grze, ale się w niej nie znalazło z jakiegoś powodu. Księżyc, na który możemy polecieć, w ogóle możliwość latania tymi powietrznymi pojazdami na własną rękę. Ten świat to kopalnia świetnych mechanik, które można wsadzić do gry, a tyle z nich zostało okrojonych lub całkowicie zignorowanych przez twórców. Tak mógł wyglądać Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, tak może wyglądać Projekt Orion, czyli dla tych, co nie wiedzą, nadchodząca gra ze świata Cyberpunka. Mam nadzieję, że tak będzie wyglądał Projekt Orion, ale niestety nie wygląda tak Cyberpunk dwa tysiące siedem. I teraz tak, przez okrojenie i zignorowanie tych potencjalnie świetnych mechanik, w pewnym sensie nawet pójście na łatwiznę, nierówności jeśli chodzi o jakość kontentu, jakie daje gra, oraz masie błędów, które zapewne wynikają z silnika gry oraz podstaw kodu, przez co nie mogą być całkowicie załatane bez dogłębnej przebudowy gry, przez to wszystko Cyberpunk nie jest świetną grą. I mówię to jako fan, który świetnie bawił się w grze, bo mimo że mi się bardzo podoba, dostrzegam te błędy i widzę ten niewykorzystany potencjał. I aż mnie trzęsie w fotelu na myśl, że mogłem być drugim Adamem Smasherem, a nie byłem. Mam dosłownie to samo uczucie, co kiedy grałem w Hogwart i chciałem zabić kolegę ze szkoły, ale nie mogłem, bo twórcom się nie chciało tego zrobić. Ta gra nie jest idealna, ta gra nie jest tym, czym mogła być. Cyberpunk jest jak nowoczesny, abstrakcyjny obraz, interpretowany przez niektórych jako przełomowy i głęboki, a będący tak naprawdę kawałkiem płótna, które przerosło artystę, więc ten ze wściekłości pobazgrał całość, a teraz jakieś tempaki próbują to interpretować. Cyberpunk jest jak lokalny kebab z twojej miejscowości, który zawsze ma za mało albo za dużo sosu. Jak nie masz obycia w kebabach i przyjdziesz mocno głodny, to może ci się nawet wydawać, że to najlepsze, co w życiu jadłeś. Ale to, że ci się tak wydaje w tym momencie konkretnym, to nie znaczy, że tak jest. Patrząc na to chłodnym okiem kogoś, kto nie rozczarował się pierwszą wersją Cyberpunka na premierę, a teraz traci trzeźwe spojrzenie, bo się ucieszył, że już mu się motor nie respi pod mapą czy coś, myślę, że przez niektórych graczy Cyberpunk jest zdecydowanie bardziej gloryfikowany niż powinien być. Z różnych powodów przymyka się oko na błędy i niedoróbki, co nie powinno mieć miejsca, bo niezależnie od naszej sympatii powinniśmy świadomie konsumować gry i generalnie owoce popkultury. I o ile szanuję opinię ludzi, którzy twierdzą, że Cyberpunk to ich ulubiona gra ze wszystkich, bo kwestia ulubioności jest mocno subiektywna i wcale nie trzeba lubić tylko rzeczy, które są idealne albo prawie idealne w każdym calu, o tyle nie rozumiem i jasno nie zgadzam się z ludźmi, którzy twierdzą, że jest to najlepsza gra na świecie, bo nie jest. Jest to błędne twierdzenie i mówię to cały czas jako fan. Ta gra jest dobra, nie bardzo dobra, nie wybitna, ale naprawdę dobra. Jednak do miana najlepszej naprawdę dużo jej brakuje. I taki apel do tych, którzy cały czas, nawet po wymienieniu błędów i niedociągnięć Cyberpunka, wygłaszają twierdzenie o jej najwyższości wśród gier. Przejdźcie sobie całego Red Deada dwa albo chociaż G T A pięć, tylko całe. I tym drugim twierdzeniem ja tu nie chcę wywoływać wojny, okej? Ale, że tak powiem, przynajmniej niektóre elementy, nawet w tyle starszej grze, zostały wykonane dużo lepiej. To wam chociaż da pogląd na to, jak można coś zrobić i może skłoni do jakichś przemyśleń głębszych, a tak już ode mnie, jako kogoś, komu naprawdę spodobał się Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, za te czterdzieści lat, jak już Orion wyjdzie, a twórcy faktycznie wyciągną lekcje z Cyberpunka i dodadzą rzeczy, których nie dodali tutaj, jeśli wyciągną wnioski, będzie szansa, że wtedy dostaniemy grę niemal idealną. I ja chociażby w tym momencie czekam dużo, dużo bardziej na kolejnego Cyberpunka niż na Wiedźmina cztery. No ale nic, takie moje przemyślenia po graniu. Do zobaczenia w kolejnych filmach, zapraszam do komentowania, na razie.